Dzień dobry, dzień dobry. Jest wtorek, dziewiąta trzydzieści i to jest Kawa z Fundraiserem. Witam się z Wami bardzo gorąco, bardzo serdecznie w ten letni, wtorkowy poranek. Ja się nazywam Ania Anioł. Swego czasu regularnie tutaj gadałam z Wami we wtorek o dziewiątej trzydzieści. Teraz tak wpadamy. Jak się za Wami stęsknimy, szczególnie wtedy. No i właśnie tęsknimy za Wami bardzo, więc e, mam nadzieję, że zaraz do mnie dołączycie i pogadamy sobie o bardzo, bardzo fajnych, fajnych rzeczach, e, a mianowicie o komunikacji fundraisingowej e, w czasie Waszego urlopu. W czasie urlopu osoby, która odpowiada za, ten, za tę komunikację fundraisingową. Także liczę na Was, wiem, że potrzebujecie chwileczkę na e, powiadomienia i żeby tam piknęło wszystkim, że to już się widzimy i w ogóle. E, także cześć, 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 cześć. E, co w kubeczkach? Co w kubeczkach? Zawsze sobie o to pytamy, co tam w kubeczkach? E, no to jest taki czas już, kiedy e, zespoły się rozjeżdżają, część ludzi korzysta z tego, że e, można pojechać na tańsze wakacje przed sezonem, także gdzieś tam w maju, czerwcu już się zaczynają wyjazdy i znikanie poszczególnych osób. No a teraz już w czerwcu, lipiec, sierpień, pewnie jeszcze wrzesień przy wielu przypadkach. To jest taki czas, kiedy znikacie, znaczy jedziecie na urlop i znikacie i mam nadzieję, że tak jest. To znaczy mam nadzieję, że jak jedziecie na urlop, to faktycznie znikacie ze swojej pracy. To jest bardzo, bardzo, bardzo super ważne, żeby tak było. Więc no myślę, że to jest taki fajny czas na to, żeby sobie pogadać właśnie o tym, jak to zrobić, żeby pojechać na urlop, zostawić Facebooki, zostawić całą komunikację, zostawić swoją organizację, a jednocześnie nie zostawić darczyńców, to znaczy nie zawalić tego, no nie? No to moi mili, jak ktoś z nami jest, to niech się wita w komentarzach. Cześć, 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 cześć. Widzę, że jest Paweł, super, cześć. Mamy taką tradycję, że pytam, co w kubeczkach, a wy piszecie, co w kubeczkach, bo nasze spotkania to kawa z fundraiserem, ale jak widzicie, różnie bywa, więc dzisiaj sobie właśnie przy kawce, przy wodzie, przy mrożonej kawce, czy przy tam, przy tam, co tam lubicie, no to będziemy sobie rozmawiać o fajnych, fajnych rzeczach. Jest z nami Wiktor, jest z nami Ela, bardzo się cieszę, hejo, hejo, co tam u Was dobrego, piszcie do mnie, bo musimy sobie pogadać o bardzo ważnych sprawach. To może ja zacznę od ogłoszeń, a potem przypomnę te ogłoszenia, a potem znowu przypomnę ogłoszenia, dobra?
Ogłoszenie jest takie, że kto dzisiaj otrzymał tygodnik fundraisingowy, czyli nasz newsletter, który wychodzi w każdy wtorek o siódmej czterdzieści pięć, to już ma możliwość zapisania się na webinar. Na webinar, który odbędzie się dziewiątego lipca, to jest wtorek o godzinie dwudziestej, poprowadzi go Ela Dudek i webinar będzie dotyczył komunikacji w mediach społecznościowych, planowania komunikacji w mediach społecznościowych, czyli to, o co ciągle pytacie. W kółko. A jak my mamy zbierać w, na Facebookach? A jak mamy wykorzystać Instagram? Ale ludzie nam nie odpowiadają. Ale o czym my tam mamy pisać? Ale my nie mamy na to czasu. I tak dalej, i tak dalej. To się powtarza ciągle w kółko namiętnie, więc wiemy, że to jest temat, którego potrzebujecie. No to zapraszamy Was na webinar. Także w tygodniku już poszedł link do zapisu. W najbliższym czasie pojawi się oczywiście na wszelkich naszych innych kanałach, żebyście się mogli zapisywać. Także, ale najlepiej być w newsletterze. No najlepiej. Po pierwsze dlatego, że my tam się dzielimy naszą wiedzą, którą się nie dzielimy w innych miejscach. Po drugie, zawsze pierwsi wiecie o wszystkim. Po trzecie, po trzecie co? Bardzo lubimy do Was pisać. I po czwarte jest, no i to ja bardzo lubię to, i, ale wiem, że też mój zespół Szczepan i, i Ela, że odpisujecie nam. I to jest takie bardzo fajne. I te Wasze odpowiedzi na nasze newslettery trafiają do naszych skrzynek bezpośrednio, nie gdzieś tam na jakąś, wiecie, gdzie indziej. Natomiast myślę, że to jest takie fajne, że możemy sobie do siebie pisać i możemy sobie ze sobą korespondować potem. No dobra, więc zapraszam Was na webinar i teraz to jest bardzo, bardzo ważne, co teraz powiem. Bo jak będziecie na webinarze, to po tym webinarze, czyli po dziewiątego lipca, rusza wyzwanie, bezpłatne oczywiście, wyzwanie o właśnie social mediach. Więc to będzie taki czas, kiedy będziecie mogli sobie rozwinąć media społecznościowe, przygotować sobie więcej, wymyślić sobie więcej z różnymi naszymi podpowiedziami. Będziemy Wam tym towarzyszyć. A po wyzwaniu będą dwa masterclassy. Jakiś czas temu były dwa masterclassy ze mną, tym razem będą z Elą. Będą znów dotyczyć właśnie tego obszaru mediów społecznościowych. I osoby, które zapiszą się na webinar, będziemy mieć je na liście zapisanych na webinar, mogą oczywiście liczyć na specjalną ofertę na masterclass. Także warto się zapisać na webinar. Przypominam, webinar będzie dziewiątego. Link już jest w tygodniku fundraisingowym, więc ci, którzy są w tygodniku, już się mogą zapisywać i nie zwlekajcie. No i ciąg dalszy nastąpi. Jak widzicie, mamy dla Was przygotowany cały tutaj lipiec na to, żeby z Wami udoskonalać właśnie media społecznościowe.
Dołączyła do nas Ania. Cześć Aneczko, bardzo fajnie, cieszę się, że, że jesteś i piszesz do nas, super. No a dzisiaj sobie mówimy o tym, jak przygotować, zaplanować, co uwzględnić w komunikacji fundraisingowej, kiedy znikasz na urlop. Kiedy cię nie ma, kiedy no coś się musi dziać, masz takie poczucie odpowiedzialności, no nie mogę sobie iść po prostu i się nic nie będzie działo. No więc dzisiaj parę takich podpowiedzi, na co zwrócić uwagę, z czego skorzystać, co jest ważne, co sobie przemyśleć, dobra? Więc w ogóle jestem bardzo ciekawa, czy już jesteście, byliście na urlopach, jesteście na urlopie, czy będziecie na urlopie i czy odpowiadacie za takie rzeczy jak media społecznościowe i co robicie wtedy, kiedy was nie ma. No, czy przede wszystkim najważniejsze jest to, że w przypadku urlopu, żeby, żebyście wy i wasze zespoły wiedzia-, wiedzieli, że was nie będzie. To znaczy urlopy planujemy wcześniej. Nasz rok w Armigerze zaczynamy od planowania urlopów. I w większości one się nie ruszają, to znaczy już na tyle wiemy, kiedy idziemy na urlopy, że, że, że tam właściwie nie ma zmian. I to nam pomaga, bo możemy sobie dużo wcześniej się wszyscy na to przygotować, mentalnie przede wszystkim, a potem właśnie zadaniowo. Czyli wiemy, kiedy mamy urlopy i planujemy urlopy wcześniej. To jest w ogóle pierwszy krok do, do wszystkiego, żeby nie zostawiać zespołu. Wiecie, jak jest, jak ktoś nagle zachoruje, nie? To się zdarza, to się może zdarzyć, akceptujemy, przyjmujemy, tak jest. Ale no jest zawsze taki trochę popłoch, nie? Coś trzeba przejąć, coś, coś trzeba odwołać, coś tu trzeba tego. Nie róbmy tak w przypadku urlopu, bo wtedy urlop będzie się kojarzył z czymś trudnym, ciężkim, nieprzyjemnym, a nie ma się kojarzyć. Ma się kojarzyć z miłymi rzeczami i z waszym czasem ze sobą, z rodziną, z miejscami, które chcecie odwiedzić, czy tam, gdzie sobie być. Yy, więc planujemy urlopy wcześniej. W związku z tym, albo obok tego właściwie na razie, drugim taką fundamentalną jakby rzeczą w ogóle dla komunikacji jest to, że komunikację planujemy do przodu. Nie? Czyli yy, są różne sposoby na to, żeby sobie to zaplanować, żeby sobie to wymyślić, co będziemy robić, ale nie może być tak, że jest taki, taki no odpowiadam, co ja na tego Facebooka dzisiaj wrzucę. Kurczę, dawno nie było rolki na Insta, a zróbmy jeszcze coś tam, a to może storieska, bo w ogóle ludzie zapomnieli, że my jesteśmy, nie? Yy, nie robimy tak. Nie robimy tak. Jeżeli odpowiadasz za media społecznościowe w swojej organizacji, albo współodpowiadasz, bo ja też wiem, że czasem jest tak, że dwie, czasem nawet trzy osoby odpowiadają za komunikację zewnętrzną, no to i, i nie tylko w mediach społecznościowych, nie? Bo będziemy mieć jeszcze newsletter, jakieś inne rzeczy, e, więc kilka osób odpowiada, musicie współpracować i planować to do przodu.
Bardzo prostą rzeczą jest to, że wybieracie sobie temat miesiąca, na przykład. Albo korzystacie z tego, że macie jakieś serię postów i jest jakiś stały dzień, w którym zawsze coś macie, wiecie, wiecie czego to będzie dotyczyć. I to powinno Was motywować, bo jest prostsze do przygotowania tych treści wcześniej. Nie tylko wymyślenia, a to dobra, to nie wiem, w lipcu będziemy opowiadać o wszystkich naszych wakacjach, jakie zrobiliśmy dla naszych dzieciaków, nie? W, w naszym ośrodku. Mm, ale też przygotować, czyli pomysł, jak pisałam do Was w dzisiejszym newsletterze, pomysł to jeszcze nie jest cel, pomysł to jeszcze nie jest działanie, to jest tylko pomysł. Znaczy aż bardzo często, ale dopiero, nie, to jest ten, ten początek. Więc tak nie robimy. Czyli zawsze planuj urlop wcześniej, zawsze planuj komunikację wcześniej. Jakby bez związku z urlopem, bo zawsze się może coś wykrzaczyć. Zawsze ktoś się może rozchorować, zawsze ktoś się może rozchorować, ktoś może nie dojechać, coś się może wydarzyć, coś się, wiecie, nie? Życie. Więc yy, zawsze yy, planujmy komunikację do przodu, yy, wybierajmy sobie tematy, wymyślajmy to do przodu, żeby wiedzieć, co tam będzie yy, przed nami. I dopiero w tym momencie yy, możemy spokojniej zaplanować Twoje zniknięcie na czas urlopu. No nie? Dopiero wtedy. Czyli wiemy, kiedy kogo nie ma, wiemy, o czym trzeba będzie przygotowywać komunikację w następnych tygodniach, miesiącach, przynajmniej z grubsza w tych kolejnych miesiącach, nie? Tak chociaż mniej więcej, jakie mamy pomysły. I dopiero wtedy możemy siąść do tego, żeby rozpisać, co przed nami. I teraz kluczem do tego, żeby spokojnie iść na urlop, a żeby tu się działa komunikacja fundraisingowa, jest to, żeby wiedzieć na przykład, w jakich kanałach ona ma się wydarzać. I że ja już sama wyszłam, ale to pewnie pod wpływem tego, że Was zapraszam na webinar o mediach społecznościowych, ale sama mówię tylko o mediach społecznościowych. A mamy jeszcze newsletter. Komunikacja fundraisingowa to jest obsługa darczyńców, to są automatyzacje, to są listy, to są telefony od darczyńców i do darczyńców. Nie? Więc po pierwsze, jakie kanały zostawiasz, nie? Gdzie cię nie będzie, gdzie będzie potrzebna jakaś pomoc i co trzeba przygotować. Czyli po pierwsze kanały. Po drugie właśnie tematy, o czym tam ma być, nie? Do przodu. Czyli mamy to wymyślone. Jeżeli macie już wypracowany taki rytm publikacji w różnych kanałach, to mam szczerą nadzieję, że macie tak jak my, <laughs> że po prostu musi wyjść. To znaczy nie ma takiej możliwości, chyba że w jakiejś bardzo wyjątkowej sytuacji, takiej totalnie wyjątkowej, albo Wam wyjdzie z analizy danej, że nie może coś, że, że możemy odpuścić, że nie musi wychodzić, na przykład newsletter. Jeżeli macie rytm, że wysyłacie w każdy ostatni czwartek miesiąca newsletter do swoich przyjaciół, to to się musi wydarzyć. I to, że Ty będziesz wtedy na urlopie, oznacza, że co? Że musisz go napisać wcześniej.
Możesz oczywiście zrobić tak, że piszesz prawie wszystko, prosisz osobę do pomocy, żeby uzupełniła coś, co się w międzyczasie na przykład ma wydarzyć, nie? Albo czegoś tam będzie brakować i tam, nie wiem, we wtorek trzeba to po prostu uzupełnić. Tak może być, ale generalnie wiesz, że ma wyjść w ostatni czwartek, jesteś gdzieś tam, to to musisz mieć przygotowane, nie? Ym, więc ten rytm wysyłki newslettera powoduje, ym, czy, bo czy, czytam <laughs> komentarze dalej równocześnie, więc musi być, jeżeli będzie mieć rytm wysyłki newslettera, to będzie wymuszał na Was to, żeby to przygotować, nie? I to jest dobrze, bo będziecie mieć tą wewnętrzną presję i taką wewnętrzną odpowiedzialność za to, że to musi, musi, to musi wyjść, bo ludzie na to czekają, bo ludzie po prostu na to czekają. Jeśli chodzi o media społecznościowe, no to tutaj właśnie tematy, stałe posty, stałe serie, ale przede wszystkim plan. Ela tu do nas pisze, ja nie wiem, co jest gorsze, robić to jako dodatek do swoich działań, czy robić to w kilka osób i bez planu. I ja wiem, że się to zdarza, że kilka osób odpowiada za komunikację wewnętrzną w organizacjach. Dość regularnie się to zdarza, nie jest to idealna sytuacja, ale możemy ją udoskonalać, tak? Czyli musimy mieć plan. Słuchajcie, bez planowania zginiecie marnie. Mówię to ja, po prostu to jest proroctwo <laughs> dzisiaj. Zginiecie bez planu. Czegokolwiek, nie? Jak jesteśmy w komunikacji fundraisingowej, to ty musisz mieć brief komunikacyjny, to musisz mieć plan komunikacji. I to nie chodzi o to, że to ma być piękne, wy-, wymuskane i wyglądać jak, nie wiem, z jakiejś najlepszej agencji świata, czyli od Armigera. Nie? To ma być użyteczne dla ciebie. Ty masz wiedzieć, co się ma dziać, o czym ma wyjść komunikacja i komu jest to potrzebne. E, więc to jest super, super ważne. Więc zapraszam Was jeszcze raz na ten webinar, który będzie dziewiątego lipca, mm, bo on będzie właśnie o y, takim kalendarzu fundraisingowym, y, właśnie w komunikacji w, w, w mediach społecznościowych, nie? Szczególnie w mediach społecznościowych. Więc no, musicie tam być. No, nie wyobrażam sobie, że ktoś po prostu zmarnuje taką okazję, żeby rozwinąć w ogóle e, swoje planowanie i swoją komunikację, bo ja wiem, jak wygląda życie w organizacji. Jeżeli ktoś nie robi tylko tego, no to się to potrafi rozjechać. A niestety znam też takie sytuacje, nierzadko, że ktoś odpowiada za komunikację i to jest jego jedyne zadanie i to się nie dzieje i to jest do skoku i z... dobra, nie będziemy się pastwić, dobra? Ela pisze, dodajmy jeszcze, że deadline to nie czas, w którym coś się publikuje, czyli deadline na wasz newsletter do darczyńców to nie godzina, w której on wychodzi. Czyli jeżeli wy dostajecie od nas o siódmej czterdzieści pięć we wtorki newsletter, to nie znaczy, że ja go o siódmej czterdzieści cztery yy, spakowałam w programie i do Was wysłałam. Nie, on czeka sobie już wcześniej.
Więc musicie sobie trzymać jakby dwa deadline'y, znaczy termin, kiedy to ma wyjść i termin, do kiedy to jest gotowe. Dużo wcześniej. Jak jesteście z nami dłużej w naszej społeczności armigerowej, to wiecie, że planujemy z buforem. Yy, uwielbiam temat planowania, będziemy sobie do niego pewnie wracać. Więc ustawiamy publikację wcześniej, nie? To jest coś, co możecie zrobić. Macie to przygotowane, możecie sobie to przygotować do wysyłki i to po prostu wychodzi. I nie robimy tak, że wiesz, Kasia, ja będę na urlopie w przyszłym tygodniu, to musisz napisać newsletter i trzy posty do, na Facebooka, nakręcić dwie rolki i jeszcze zrobić coś tam. Nie. Jeżeli za to odpowiadasz, to yy, odpowiadasz. To robisz to wcześniej, ustawiasz wysyłki wcześniej, masz wszystko wypracowane. To, co możesz zrobić, a nawet powinniście <laughs> zrobić, to poprosić kogoś albo zdelegować, albo wyznaczyć. To zależy, jak tam u Was hierarchia i współpraca w zespole. Yy, kogoś wcześniej, znacznie wcześniej, nie dzień przed urlopem, yy, żeby czuwał nad tym. Bo ja też jestem w stanie zrozumieć, czy są ludzie, którzy będą mieć spokojną głowę, przygotowałam, jadę, wyjeżdżam, w ogóle super. A są tacy ludzie, którzy będą potrzebować wiedzieć, że jest ktoś, kto sprawdzi, czy automatyzacja wychodzi dalej, czy jak ludzie wpłacają, to tam się coś dzieje, czy newsletter wyszedł, czy na Facebookach się dobrze publikuje i w innych y, y, gdzieś platformach, w których jesteście, macie jeszcze LinkedIn, macie TikToki, macie różne rzeczy, nie? Więc y, korzystajcie z tego i to wszystko trzeba zaopiekować. Więc tutaj dobrze mieć w wielu przypadkach osobę, która będzie czuwać nad tym, ale wy jej nie oddajecie całej odpowiedzialności, nie? Hmm? Nie oddajecie całej odpowiedzialności. Wy oddajecie jej coś przygotowanego, gotowe. Weź, Zośka, zerknij, czy to wyszło, nie? Sprawdź. Poza tym, jak mamy media społecznościowe, to to jest społecznościowe. Mówiliśmy o tym sto tysięcy razy. To jest relacyjne. Ludzie piszą do Was komentarze. Trzeba na nie odpowiadać, nie? Yy, więc znów tutaj potrzebujemy, ale znów nie może się to wydarzyć w dniu Twojego zniknięcia na urlop lub dzień wcześniej. To musi być wcześniej przegadane, ustalone. Ta osoba musi wiedzieć, jak ma odpisywać na przykład na te komentarze, nie? Czy się podpisujecie w tych komentarzach, jeżeli odp- odpowiadacie, czy macie jakiś szablon, według który, który będzie pomocny. Co robimy, kiedy, yy, nie wiem, ktoś tam przyjdzie i nadymi w komentarzu. Różne rzeczy się u Was zdarzają i wiemy to, u nas też się zdarzają. Yy, I do tego musimy się jakoś przygotować. Ktoś musi wysyłać listy naszym darczyńcom, nie? Ale powiem Wam jedną bardzo ważną rzecz. Drugą bardzo ważną rzecz. <laughs> Bo pierwsza rzecz jest taka, że musicie sobie to wszystko przygotować. Druga bardzo ważna rzecz jest taka, że możecie trochę odpuścić. Naprawdę. Bo jeżeli czujecie, że, nie wiem, nie będzie Was tydzień, dwa, czy nawet trzy na urlopie, a trzy tygodnie to jest tak najlepiej, najzdrowiej. Nie wiem, czy wiecie. To Yy, możecie troszkę odpuścić, to znaczy na przykład przygotować mniej treści na Facebooka, nie? Czyli mniej tych postów wyjdzie. Yy, jak macie w newsletterze jakąś przestrzeń na to, żeby coś zmienić, akurat newslettera to bym nie odpuszczała, bo newsletter jest czymś takim bardzo, bardzo intymnym, w sensie, no wiecie, do skrzynki nam wpada, nie? Tylko ja tam zaglądam, teoretycznie przynajmniej. Więc chcę, żeby to było dopieszczone, to jest list, więc tutaj starajcie się trzymać standard wysoko. Natomiast w mediach społecznościowych możemy sobie pozwolić na coś lżejszego. Możemy sobie pozwolić na krótsze treści, możemy sobie pozwolić na jakieś luźniejsze, możemy sobie pozwolić na mniej. Nie? To też świat się nie zawali, jak opublikujesz, nie wiem, trzy posty w tygodniu zamiast pięciu. Nie? Czy dwa zamiast pięciu. No bez przesady. Mm, więc yy, to też jest tak, że lepiej mieć przygotowanych lepszych rzeczy troszkę mniej, ale mieć je przygotowane i nie zwalać tego na kogoś innego, niż po prostu tutaj się zajeżdżać przed samym urlopem. W ogóle najgorsze, co możecie zrobić, pisałam o tym też tam chyba w poprzednim jeszcze newsletterze, nie? To po prostu cisnąć w pracy do ostatniego momentu przed urlopem. W życiu na ten urlop twoja głowa nie pójdzie, więc lepiej sobie odpuścić, powiedzieć sobie głowie, tak jest okej, zrobiłam, skreślić z listy, mam przygotowane trzy na przyszły tydzień, wystarczy, nie? Więc spokojnie, nie? Więc to jest też bardzo ważne, żeby sobie to, no, odpuścić troszeczkę. Lato jest, to też jest ważne. Wasi odbiorcy też są wszędzie, nie cały czas na waszych profilach, nie? To, co może Wam ułatwić, bo czasem no, jest taki komunikat, no nie będzie mnie tydzień czy, czy dwa, nie wiem, co się dzieje w organizacji, no to niech druga osoba to pisze. Ja też rozumiem coś takiego, że dzieją się ważne rzeczy, jakieś aktualności, które chcecie pokazać na bieżąco i jeżeli macie to dogadane wcześniej, to super, to niech ktoś to zrobi. Zawsze możesz przygotować jakiś wstępny szkic tej, tej komunikacji, która ma wyjść, do uzupełnienia, do dobrania zdjęcia na przykład, nie? Ale ile możesz, to zostaw. Ale lato jest właśnie też takim czasem, już zaczęłam trochę o tym mówić, że tu możemy troszkę mniej, możemy troszkę lżej, że ym, można przygotować tę komunikację taką y, bardziej relacyjną, bardziej odpoczynkową, bardziej zabawną. Ludzie szukają też bardzo dużo teraz po prostu rozrywki szukają w mediach społecznościowych. Nie, to już, to już nie jest taki czas, kiedy mm, tak intensywnie się tu uczymy też, ale jednak jest to taki czas na... No, jak my wrzucimy fotę ze spotkania, no to bardziej żre niż, nie wiem, niż live'y. Znaczy nie wiem, czy teraz nie przegięłam, ale, bo live'y jednak długo żyją. Ale wiecie, o co chodzi, nie? Żeby te relacyjne rzeczy z waszymi buziami, właśnie, że jesteście, gdzieś coś się dzieje, to one po prostu żyją i tam nie trzeba dużo.
Więc myślę, że spokojnie możecie sobie też pozwolić właśnie na jakieś opowieści, na podziękowania, no bo o czym macie komunikować w fundraisingu? No właśnie o takich rzeczach, nie? Czyli dziękujecie, prosicie. Jak macie czas kampanii fundraisingowej, to oczywiście jest trudny moment na to, żeby fundraiser poszedł na urlop, ale może tak być. Może tak być. To było zaplanowane wcześniej, tutaj, nie wiem, kampania się przesunęła, um, albo coś tam, coś tam, uznaliście, że tak jest, no taka jest sytuacja, nie? To też musicie sobie za, za, zaopiekować i przygotować wcześniej. Pamiętajcie, że zawsze możecie zostawić osobie, która ma nad tym czuwać, jakieś szablony do grafik na przykład. I gdyby trzeba było coś stworzyć, nie? To, to zostawiasz szablon. Nie chowaj swojej pracy przed całym zespołem, bo jeżeli pracujecie zespołowo, to pracujecie zespołowo, nie? Bo potem jest tak, deklarujemy, że no my tutaj pracujemy zespołowo, a potem każdy gdzieś tam w swoim biurku po prostu pilnuje swoich plików i nigdy go nie, nie, i nigdy ich nie odda, nie? Więc no nie, no spokojnie. E, oczywiście możecie mówić, możecie raportować, możecie pokazywać efekty, więc nawet jeżeli nie będzie was, że tak powiem, w biurze, nawet jeżeli <laughs> ono jest niestacjonarne, jesteście zespołem rozproszonym, zdalnym, to i tak jesteście w stanie przygotować masę komunikacji fundraisingowej, która po prostu zapełni ten czas i da darczyńcom i przyjaciołom waszym e, e, poczucie, że, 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 że pamiętacie o nich, nie? Że to nie jest tylko właśnie takie raportowanie, co u nas i gdzie dzisiaj byliśmy i tablica ogłoszeń, ale właśnie jest wdzięczność, są jakieś opowieści, są jakieś wspominki, e, jakieś takie miękkie bardzo rzeczy. E, Spokojnie jesteście w stanie wytworzyć komunikacji bardzo, bardzo dużo. Myślę, że też na tych webinarach, masterclassach, na tym wszystkim, na masterclassach na pewno, będą takie właśnie jak, o czym mówić, jak mówić i ile tego jest, bo to jest niesamowicie, niesamowicie dużo tego, to nam się zawsze e, sprawdza na wszelkich e, szkoleniach. E, Więc z czym Was chcę zostawić? Po pierwsze z taką myślą, przygotuj się, przygotuj się. Jeżeli masz problem z deadline'em, a widziałam w komentarzach, że niektórzy mają, to ustaw sobie deadline wcześniej. Jakby, wiesz, w głowie musisz mieć inny termin. Trzy, cztery, pięć dni, może tydzień, jak trzeba. E, więc y, po pierwsze planujemy, <laughs> planujemy urlop i planujemy komunikację. Po drugie robimy sobie harmonogramy, to znaczy jeżeli zostawiasz komuś coś, jeżeli twoja praca ma mieć sens, to on musi mieć jakąś tabeleczkę, cokolwiek, co pomoże ci to zaplanować. Trzymaj terminów, które, do których się zobowiązaliście wcześniej, czyli na przykład to, że newsletter wychodzi, nie wiem, co dwa tygodnie w środę, czy jak u nas wtorki rano. Trzymaj to. Trzymaj się tego i niech to będzie wyznacznik twojej pracy i twojego urlopu również, to znaczy idź sobie na urlop, ale to się musi dziać, nie? To się musi dziać w tym czasie.
W mediach społecznościowych ustawiaj publikację wcześniej, napisz ją wcześniej, przygotuj, ale też zostaw szablony, zostaw pomysły, zostaw plany osobie, którą poprosisz o to, żeby czuwała nad tym, co wychodzi. W obsłudze darczyńców niech sprawdź automatyzację przed pójściem na urlop, zobacz, czy to działa, przygotuj listy, jeżeli jest to konieczne, potrzebne, pogadaj z osobą, która się ma tym zajmować, jak to robić, zostaw jej procedurę spisaną, nie? To jest wszystko, słuchajcie, do zrobienia, ale nie dwa dni przed urlopem. Nie dwa dni przed urlopem. To jest praca dużo wcześniej, parę tygodni, może nawet miesięcy, na, do, taka przygotowująca kogoś do pracy w twoim, w twoim miejscu. No i to, że możesz trochę odpuścić. Nie całkiem, ale trochę możesz odpuścić. Niech urlop nie kojarzy Ci się z męczarnią, z tym, że przed urlopem się trzeba zajechać, żeby potem sobie, nie wiem, posiedzieć na plaży czy pochodzić po lesie. Nie, zrób to wcześniej, możesz trochę odpuścić, świat się nie skończy, nikt cię z zespołu nie wywali, a jeżeli wywali, to zastanawiałabym się, czy to było odpowiednie miejsce. Spoko, nie? Niech to ma ręce i nogi. Jeszcze raz serdecznie Was zapraszam na webinar. Zapisy są już w newsletterze. Kto dostał dzisiaj rano newsletter, to ma link do zapisu. W społecznościówkach będą się pojawiać w odpowiednich miejscach. Webinar będzie dziewiątego lipca, będzie dotyczył mediów społecznościowych, planowania komunikacji. Po webinarze będzie bezpłatne wyzwanie dla wszystkich dotyczące mediów społecznościowych, więc będziecie mogli razem z nami, z Elą, codziennie sobie spokojnie pracować nad swoimi mediami społecznościowymi. Myślę, że to jest super i tak w zespole zawsze raźniej. A po wyzwaniu będą dwa masterclassy, które odbędą się w drugiej połowie lipca. Będą dotyczyć oczywiście dalej mediów społecznościowych, dalej w tym samym temacie. No właśnie, żeby Wam pomóc, to lato to jest taki fajny czas, żeby sobie nad tym popracować. I osoby, które są, będą zapisane na webinar, mogą spodziewać się specjalnej oferty na masterclass. Także serdecznie Was do tego zapraszamy. Masterclassy są takie warsztaty online, około dwugodzinne, szczegóły będziemy Wam podsyłać. Taka praca wasza, warsztatowa, do tego, żebyście wypracowali coś bardzo, bardzo konkretnego i będzie super. Więc lipiec mamy ze społecznościówkami, z komunikacją, z komunikacją fundraisingową, z social media fundraisingu, fundraising w social mediach i tak dalej, we wszystkich konfiguracjach. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Pozdrawiam od razu wszystkich tych, którzy od, będą nas odsłuchiwać i w ogóle, bo wiem, że tacy już są, zapowiadali, że nie mogą rano, będą gdzieś tam po południu wieczorkiem.
Więc bardzo się cieszę. Ania pisze, ale się cieszę, wyzwania działają mega motywująco, a z Wami to już w ogóle motywacja i wiedza na maksa. Je, yeah, o to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Wziąć, zrobić, wdrożyć i działać i, i zobaczyć, jakie są fajne efekty i testować, i modyfikować, i cieszyć się tym, że możecie zrobić coś fajnego dla swoich organizacji, dla swoich darczyńców, dla swoich społeczności. E, także bardzo, bardzo Wam serdecznie e, dziękuję e, za nasze dzisiejsze spotkanie o tym właśnie, jak przygotować komunikację fundraisingową na czas swojego urlopu, jak nie zrzucić tego na zespół. Odsłuchujcie, bierzcie, czerpcie i życzę Wam powodzenia, dużo słoneczka, dużo lata i dużo, dużo czasu też dla siebie w całej tej Waszej pracy. Dzięki za wszystko, co robicie i dzięki Wam za dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia niebawem. Pa, pa.